Nigdy nie wyobrażałem sobie, że moje małżeńskie życie dojdzie do takiego punktu. Po 10 latach małżeństwa, trójce dzieci i rutynie, która wydawała się działać doskonale w oczach wszystkich, odkryłem, że moja żona po prostu nie chciała już mieć ze mną intymności. Na początku myślałem, że to tylko przejściowa faza. W końcu wszystkie pary przechodzą przez okresy oddalenia, prawda? Ale z biegiem miesięcy zdałem sobie sprawę, że problem był znacznie głębszy, niż przypuszczałem. Nazywam się Ricardo, mam 42 lata i zawsze byłem człowiekiem oddanym swojej rodzinie. Pracuję jako kierownik sprzedaży w międzynarodowej firmie. Dobrze zarabiam i zawsze starałem się zapewnić mojej żonie Carli i naszym dzieciom komfortowe życie. Carla ma 38 lat, jest psycholożką i pracuje w prywatnej klinice 3 razy w tygodniu. Zawsze była piękną, inteligentną kobietą, a jeszcze kilka lat temu czułą i obecną we wszystkich aspektach naszego związku. Wszystko zaczęło się zmieniać około 2 lat temu. Na początku były to delikatne odmowy. Była zmęczona, bolała ją głowa albo po prostu nie miała ochoty. Rozumiałem to, w końcu opieka nad trójką dzieci i praca nie są łatwe. Ale odmowy stawały się coraz częstsze. Z raz w tygodniu zrobiło się raz w miesiącu. A potem całe miesiące bez żadnego kontaktu fizycznego. Próbowałem z nią rozmawiać wiele razy. Pytałem, czy coś jest nie tak, czy ją czymś zraniłem, czy ma jakiś problem, w którego rozwiązaniu mógłbym pomóc. Odpowiedzi zawsze były wymijające. Mówiła, że wszystko w porządku, że to tylko zmęczenie, że nie mam się martwić. Ale jak mogłem się nie martwić? Moja żona oddalała się ode mnie, a ja nie wiedziałem dlaczego. Zacząłem się zastanawiać, czy straciłem swój urok, czy przestała mnie uważać za atrakcyjnego. Zacząłem bardziej o siebie dbać, wróciłem na siłownię, zmieniłem fryzurę, kupiłem nowe ubrania. Nic się nie zmieniło. Próbowałem być bardziej romantyczny, przynosiłem jej kwiaty, przygotowywałem kolację, planowałem wspólne weekendy tylko dla nas dwojga. Dziękowała uprzejmie, ale pozostawała chłodna i zdystansowana. Sytuacja zaczęła mnie głęboko ranić. Moja samoocena leżała w gruzach. Czułem się odrzucony, nieatrakcyjny, niechciany. Miałem problemy w pracy, bo nie potrafiłem się skoncentrować. Moi przyjaciele widzieli, że coś jest nie tak, ale wstydziłem się im powiedzieć. Jak miałbym wytłumaczyć, że moja własna żona nie chce już ze mną żadnej bliskości? W końcu postanowiłem podjąć bardziej radykalne kroki. Zaproponowałem, żebyśmy poszli razem do terapeuty dla par.
Karla na początku się sprzeciwiła, mówiąc, że to przesada, że nie potrzebujemy tego. Ale tak długo nalegałem, aż się zgodziła. Poszliśmy na 3 sesje. Podczas dwóch pierwszych trzymała się swojej obronnej postawy, twierdząc, że problem leży po mojej stronie, że za dużo wymagam, że muszę zrozumieć, iż ma inne priorytety niż seks. Podczas trzeciej sesji coś się zmieniło. Terapeutka zadała Karli proste pytanie. Czy wciąż kochasz swojego męża? Zapadła niecisza. Karla spojrzała na mnie z wyrazem twarzy, którego nigdy wcześniej nie widziałem, i odpowiedziała: nie wiem. Te 3 słowa uderzyły mnie jak cios w brzuch. Wyszliśmy z gabinetu w całkowitym milczeniu. W drodze do domu próbowałem rozpocząć rozmowę, ale poprosiła, żebym nic nie mówił, że potrzebuję czasu, by pomyśleć. Następne dni były torturą. Karla prawie w ogóle ze mną nie rozmawiała. Większość czasu spędzała zamknięta w pokoju lub zajęta dziećmi. Czułem się jak obcy we własnym domu. Wtedy zacząłem zwracać uwagę na pewne szczegóły. Karla nie rozstawała się z telefonem, zawsze odkładała go ekranem do dołu, gdy się zbliżałem. Zmieniła hasło i częściej wychodziła, tłumacząc to spotkaniami zawodowymi lub z przyjaciółkami. Zacząłem podejrzewać, czy jest ktoś inny. Sama myśl była zbyt bolesna, by ją przyjąć, ale wszystkie znaki na to wskazywały. Pewnej nocy, gdy była pod prysznicem, uległem pokusie i wziąłem jej telefon. Serce waliło mi jak szalone. Udało mi się go odblokować, używając daty urodzin naszego najstarszego syna, hasła, którego używała przez lata, zanim je zmieniła. To, co zobaczyłem, zniszczyło mnie. Wiadomości wymieniane z kolegą z pracy, lekarzem z kliniki. Intymne rozmowy, czułe słowa, plany spotkań. Były nawet zdjęcia, które mu wysyłała. Poczułem, jakby ziemia usunęła mi się spod nóg. Moja żona miała romans. Stałem przez kilka minut sparaliżowany, trzymając telefon w drżących dłoniach. Usłyszałem, że zakręciła wodę, więc szybko odłożyłem urządzenie na miejsce. Kiedy wyszła z łazienki, spojrzałem na nią inaczej. Kobieta, którą kochałem tyle lat, z którą zbudowałem rodzinę i życie, zdradziła mnie. Nie zmrużyłem tej nocy oka, leżąc obok niej, czując mieszaninę gniewu, smutku i upokorzenia. Myślałem o tym, żeby od razu ją skonfrontować, wykrzyczeć wszystko, co odkryłem, ale coś mnie powstrzymało. Potrzebowałem planu. Nie mogłem po prostu wybuchnąć i pozwolić, by sytuacja wymknęła się spod kontroli. W następnych dniach zachowywałem się normalnie, ale w środku planowałem swoją zemstę. Nie miała to być zemsta destrukcyjna ani brutalna. Miała pokazać jej wartość tego, co wyrzucała na śmietnik.
Postanowiłem, że najlepszą możliwą odpowiedzią będzie stać się najlepszą wersją samego siebie, nie dla niej, ale dla siebie. Zintensyfikowałem treningi na siłowni. Wynająłem trenera personalnego i zacząłem przestrzegać rygorystycznej diety. W ciągu kilku tygodni zobaczyłem efekty. Moje ciało się zmieniało, stawało się bardziej wyrzeźbione, silniejsze. Ale nie chodziło tylko o zmianę fizyczną. Zacząłem inwestować w siebie na wszelkie możliwe sposoby. Wróciłem do rzeczy, które porzuciłem po ślubie. Wznowiłem lekcje gry na gitarze, które przerwałem lata temu. Zacząłem więcej czytać, uczyć się tematów, które zawsze mnie interesowały. Ukończyłem kursy online z rozwoju osobistego, komunikacji i inteligencji emocjonalnej. Na nowo odkrywałem samego siebie, uświadamiając sobie, że zapomniałem o sobie, całkowicie poświęcając się rodzinie. W pracy moja wydajność znacznie się poprawiła. Dzięki jasności umysłu, którą rozwijałem, udało mi się sfinalizować ważne transakcje i otrzymałem awans, który obiecywano mi od miesięcy. Moje wynagrodzenie znacznie wzrosło, a wraz z nim moja niezależność finansowa. Karla zauważyła zmianę. Widziałam nowy blask w moich oczach, odnowioną pewność siebie, zmienione ciało. Zaczęła komentować, mówiła, że jestem inny, pytała, czy wszystko w porządku. Odpowiadałem spokojnie, że czuję się świetnie, lepiej niż kiedykolwiek, i kontynuowałem swoją rutynę. W międzyczasie dyskretnie skonsultowałem się z prawnikiem specjalizującym się w prawie rodzinnym. Chciałem poznać swoje prawa, dowiedzieć się, jak wyglądałby podział majątku, opieka nad dziećmi, alimenty. Zorganizowałem wszystkie nasze dokumenty finansowe, zrobiłem kopię wszystkiego, co mogłoby się przydać. Przygotowywałem się na odpowiedni moment. Zacząłem też częściej wychodzić. Przyjmowałem zaproszenia od znajomych, które od lat odrzucałem. Wróciłem na spotkania towarzyskie, zawodowe, poznawałem ciekawych ludzi. Nie szukałem nikogo, ale pozwalałem sobie znów żyć, czego wcześniej zapomniałem. Pewnego wieczoru, na wydarzeniu firmowym, poznałem kobietę o imieniu Paula. Była konsultantką biznesową, miała 40 lat, była po rozwodzie i miała zaraźliwą energię. Rozmawialiśmy godzinami o pracy, podróżach, marzeniach i aspiracjach. Było odświeżające rozmawiać z kimś, kto naprawdę był mną zainteresowany. Nic się nie wydarzyło poza dobrą rozmową, ale to uświadomiło mi, jak bardzo byłem zaniedbywany w moim małżeństwie.
Karla zaczęła się niepokoić moim nowym zachowaniem. Pytała, dokąd idę, z kim wychodzę, dlaczego wracam późno. Role całkowicie się odwróciły. Teraz to ona wydawała się niepewna, to ona domagała się uwagi. Ale ja zachowywałem spokój, odpowiadając, że po prostu żyję swoim życiem i dbam o siebie. Pewnej nocy przyszła do mnie do sypialni. Po raz pierwszy od ponad roku próbowała zbliżyć się do mnie w sposób romantyczny. Ale coś we mnie się zmieniło. Spojrzałem na nią i delikatnie odmówiłem, mówiąc, że jestem zmęczony. Zobaczyłem zaskoczenie w jej oczach. Nie była przyzwyczajona do odrzucenia. To powtórzyło się kilka razy w kolejnych tygodniach. Karla wyraźnie próbowała odzyskać moje zainteresowanie, ale nie ulegałem. To nie była małostkowa zemsta, to była ochrona. Nie mogłem po prostu zapomnieć o zdradzie i udawać, że nic się nie stało. Moje serce wciąż bolało, ale teraz to ja miałem kontrolę nad sytuacją. Wtedy zdecydowałem, że nadszedł czas na ostateczną rozmowę. Poprosiłem ją, żeby zarezerwowała wieczór, abyśmy mogli spokojnie porozmawiać. Umówiliśmy się na kolację w domu, gdy dzieci pójdą spać. Przygotowałem wszystko, ugotowałem specjalny posiłek, włączyłem nastrojową muzykę, stworzyłem atmosferę, która mogła wydawać się romantyczna, ale w rzeczywistości miała być sceną prawdy. Kiedy usiedliśmy do stołu, Karla była wyraźnie zdenerwowana. Mówiła o tym, jak bardzo się zmieniłem, że tęskni za mną, że chciałaby, aby wszystko wróciło do dawnego stanu. Słuchałem w milczeniu, spokojnie pijąc wino. Gdy skończyła mówić, wziąłem głęboki oddech i zacząłem. Powiedziałem jej, że wiem o wszystkim. O jej romansie z lekarzem z kliniki, o wiadomościach, o spotkaniach. Zobaczyłem, jak krew odpływa jej z twarzy. Próbowała zaprzeczać, ale przerwałem jej. Nie chciałem słuchać kłamstw ani wymówek. Wyjaśniłem, że nie jestem już zły. Przynajmniej nie tak jak wcześniej. Jestem rozczarowany, smutny z powodu końca tego, co zbudowaliśmy, ale pogodny z moją decyzją. Powiedziałem jej, że chcę rozwodu, że nie widzę sensu w kontynuowaniu małżeństwa, gdy szacunek i zaufanie zostały złamane. Karla zaczęła płakać, prosiła o przebaczenie, mówiła, że to był błąd, że chce mnie odzyskać, że zrobi wszystko, aby to naprawić. Ale ja byłem pewny swojej decyzji. Wyjaśniłem, że w ostatnich miesiącach na nowo odnalazłem siebie jako człowieka. Zrozumiałem, że straciłem swoją tożsamość w małżeństwie, zawsze stawiając potrzeby żony i dzieci ponad własne. Teraz odkryłem na nowo swoją wartość, poczucie własnej godności i zdolność do bycia szczęśliwym niezależnie od tego, czy jestem w związku, czy nie. Moja zemsta nie polegała na publicznym upokorzeniu jej, niszczeniu jej reputacji czy byciu okrutnym.
Moja zemsta polegała na tym, że stałem się lepszym człowiekiem, silniejszym, pełniejszym. Pokazałem jej, że nie potrzebuję jej, aby być szczęśliwym. Odzyskałem swoją moc osobistą i godność. Wyraźnie zaznaczyłem, że chcę spokojnego rozwodu. Dzieci są priorytetem i zrobimy wszystko, aby ten proces przebiegł jak najłagodniej, by im nie zaszkodzić. Nie chciałem kłótni ani drobnych sporów. Skonsultowałem się już z prawnikiem i miałem uczciwą propozycję podziału majątku i wspólnej opieki. Karla była w szoku. Myślę, że spodziewała się, że będę błagał, byśmy zostali razem, że zaakceptuję zdradę i będziemy żyć dalej, jakby nic się nie stało. Ale nie byłem już tym niepewnym i zdesperowanym mężczyzną sprzed kilku miesięcy. Ewoluowałem. Proces rozwodowy trwał 6 miesięcy. Były trudne chwile, zwłaszcza gdy musieliśmy wytłumaczyć dzieciom, co się dzieje. Ale utrzymaliśmy szacunek i spokój. Karla zerwała z lekarzem z kliniki niedługo po tym, jak dowiedziała się, że wiem o wszystkim. Kilka razy próbowała mnie przekonać, byśmy spróbowali jeszcze raz, ale byłem zdecydowany. W tym czasie nadal inwestowałem w siebie. Moja fizyczna i psychiczna przemiana była zauważalna. Znajomi komentowali pozytywne zmiany, jakie we mnie widzieli. Byłem lżejszy, szczęśliwszy, bardziej obecny w każdym aspekcie życia. Paula, konsultantka, którą poznałem na spotkaniu firmowym, znowu pojawiła się w moim życiu. Spotkaliśmy się kilka razy na kawę, potem na kolację. Nie było pośpiechu ani presji. Było po prostu dwoje dojrzałych ludzi, którzy cieszą się swoim towarzystwem. Wiedziała o mojej sytuacji i szanowała mój proces. Kiedy rozwód został ostatecznie sfinalizowany, czułem mieszankę ulgi i smutku. Ulgę, że jestem wolny od małżeństwa, które już mnie nie uszczęśliwiało. Smutek, że zakończył się ważny etap mojego życia. Ale przede wszystkim czułem wdzięczność za podróż samopoznania, którą ta trudna sytuacja mi przyniosła. Moja codzienność z dziećmi ułożyła się harmonijnie. Mamy wspólną opiekę, a one spędzają połowę tygodnia ze mną, połowę z Karlą. Nasza relacja stała się silniejsza. Jestem bardziej obecnym, zaangażowanym i uważnym ojcem. Kupiłem mniejsze, ale wygodne mieszkanie i urządziłem je po swojemu. Po raz pierwszy od lat miałem przestrzeń, która naprawdę należała do mnie. Kontynuowałem swoje hobby, treningi i naukę. Moje życie towarzyskie stało się aktywne i zdrowe. Około 8 miesięcy po rozwodzie Paula i ja zaczęliśmy się oficjalnie spotykać. Jest wspaniałą, dojrzałą kobietą, która rozumie, jak ważne jest, aby każdy w związku zachował swoją indywidualność. Nie spieszymy się z niczym.
Po prostu cieszymy się teraźniejszością, budując coś trwałego na bazie wzajemnego szacunku i szczerego podziwu. Karla również ułożyła sobie życie. Poznała nowego mężczyznę, profesora uniwersyteckiego, który zdaje się dobrze ją traktować. Nasze relacje jako byłych małżonków są poprawne i funkcjonalne. Potrafimy się porozumieć dla dobra dzieci i nie ma już między nami urazy. Patrząc wstecz, widzę, że tamten okres odrzucenia i zdrady, choć bolesny, był ukrytym błogosławieństwem. Zmusił mnie do przebudzenia, do zauważenia, że się zagubiłem. Dał mi okazję, by przemyśleć, kim jestem i kim chcę być. Umożliwił mi odbudowę życia w sposób bardziej autentyczny i zgodny z moimi wartościami. Moja zemsta nie polegała na zranieniu jej czy sprawieniu, by cierpiała. Polegała na tym, by stać się lepszym i szczęśliwszym człowiekiem bez niej. Udowodnić sobie, że mam wartość, że zasługuję na miłość i że potrafię zacząć od nowa. Odzyskałem poczucie własnej wartości i godności w sposób, którego żadna małostkowa zemsta nie mogłaby mi dać. Nauczyłem się, że czasami największym aktem miłości do siebie jest umiejętność odpuszczenia. To odwaga, by zamknąć rozdział, który już nie służy twojemu rozwojowi i dobru. To zrozumienie, że nie potrzebujesz czyjejkolwiek akceptacji ani miłości, by być pełnym, bo już jesteś kompletny sam w sobie. Dziś, gdy spotykam przyjaciół przechodzących przez podobne sytuacje, zawsze dzielę się swoją historią. Nie po to, by zachęcać ich do destrukcyjnej zemsty, ale by pokazać, że najlepszą odpowiedzią na odrzucenie i zdradę jest inwestowanie w siebie. Stań się kimś tak niezwykłym, że osoba, która cię zraniła, zrozumie, co straciła, nie dlatego, że chcesz jej powrotu, ale dlatego, że chcesz, by wiedziała, że nie potrzebowałeś jej, by błyszczeć. Życie wciąż mnie zaskakuje. Mam ambitne cele zawodowe, plany podróży i projekty osobiste, które mnie ekscytują. Mój związek z Paulą rozwija się zdrowo. Moje dzieci są szczęśliwe i dobrze przystosowane. A ja wreszcie czuję się kompletny, spełniony i w pokoju ze sobą samym. Największą lekcją, jaką wyniosłem z tego wszystkiego, jest to, że nikt nie może odebrać ci twojej wartości. Możesz czuć się odrzucony, zdradzony, opuszczony, ale twoja wewnętrzna wartość jako człowieka pozostaje nienaruszona. To, co zrobisz z tym bólem, to, jak zdecydujesz się na niego odpowiedzieć, definiuje, kim naprawdę jesteś. Wybrałem, by nie być ofiarą.
Wybrałem, by zdrada mojej byłej żony nie zdefiniowała mojej historii. Wybrałem, by wykorzystać to bolesne doświadczenie jako paliwo do mojej przemiany. I to była bez wątpienia najlepsza możliwa zemsta, ponieważ nikogo nie zniszczyła, lecz zbudowała lepszą wersję mnie samego. Jeśli przechodzisz przez coś podobnego, wiedz, że na końcu tunelu jest światło. Ból jest tymczasowy, ale wzrost, który z niego wynika, może być trwały. Inwestuj w siebie. Dbaj o swoje zdrowie fizyczne i psychiczne. Połącz się na nowo ze swoimi pasjami i marzeniami. Otaczaj się ludźmi, którzy cię cenią. A przede wszystkim nigdy nie zapominaj o swojej wartości. Moja podróż się nie skończyła. Właściwie czuję, że dopiero się zaczyna. I po raz pierwszy od wielu lat naprawdę cieszę się na to, co przyniesie przyszłość. Nie dlatego, że mam wszystkie odpowiedzi lub że wszystko jest idealne, ale dlatego, że wiem, iż bez względu na to, co się wydarzy, mam w sobie siłę i odporność, by stawić czoła każdemu wyzwaniu. A to poczucie pewności, ta świadomość, że mogę pokonać każdą przeszkodę, jest bezpośrednim rezultatem mojej decyzji, by zemścić się w najlepszy możliwy sposób, stając się najlepszą wersją samego siebie.